Dzień dobry, witamy wszystkich hodowców ponownie na nowym filmiku. Było sprzątanie gołębnika, nie nagrywaliśmy, no bo ostatnio było nagrywane, jak to się sprząta. A tym razem wszystko na glans wytegowaliśmy. Tu zrobiłem jedzenie, czosnek, olej czosnkowy i drożdże piwne. Damy gołąbkom, o, już się niecierpliwią, już, już by chciały jeść. To sprzątanie troszkę potrwało, dzisiaj pojedzą później, ale jest czyściutko. I o, wlot zamknięty, a ja gwizdał. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Tu byłem u kolegi, stolarza, dał mi worek. Worek trocin. Takie ładne wiórki. Biorę teraz u niego. Mówi, nie ma problemu, dużo tego ma. Nie mają co z tym robić. Palą w piecu nawet. A jak się rzuci takie suchutkie do gołębnika, to i pachnie, i czyściutko, suchutko jest. Tu jest jeszcze jedna sprawa. Mamy osy w gołębniku. Znaczy się może nie w gołębniku, ale poza. Pod wolierą. Dzisiaj żeśmy sprzątali tu gołębnik i tu pod wlotem. Pod wlotem też było sprzątane. I obijaliśmy siatkę spod woliery. Patrzymy, a tam pszczoły. Tu byś musiała niżej. O, widać tam? Mają gniazdo. Siedzi tam. O, widzisz? O, wyszły trzy. Dobre, nie drażnimy ich. Zrobiły se w tym panelu w sidingu. Tam miały szparkę. I tam, tu mają zadaszone, nie leje i suchutko tam se zrobiły. Ale musimy ich jakoś chyba zlikwidować.
Proszę, okaz juki. dwa dwadzieścia trzydzieści. Ładny kwiat. Idziemy popatrzeć, ile jest wody, bo nie lało chyba z trzy tygodnie albo lepiej. E, przez dwa dni lało, jest. Pełna beczka. O, żabka. To jest też okaz, bo u nas żab jak na lekarstwo. Wszystko pod ochroną. Zrobimy jeszcze dezynfekcję gołębnika. Tu mamy od pani weterynarz taki środek. Stosuje się to w chlewach, w kurnikach, w gołębnikach, w oborach. A takie właśnie różne robactwa. Arpon to się nazywa. Wszystko zabija. Stosowałem to już nieraz tutaj. W piórojady, wszystko, wszystkie po prostu robactwo zabija. trzydzieści pięć złotych, to jeszcze nawet cena jest dziesięć mililitrów na litr wody się to daje. Tu już mam nawet rozrobione. Pójdziemy to prysnąć tym. Jak już jest fajnie posprzątane, tak. Aha, no można jeszcze stosować przy zwierzętach właśnie. No w oborach tylko musi być wietrzone, pootwierane okna i tak dalej, żeby nie w zamkniętym. Psikamy. Maska na twarzy, wiadomo, bo to chemia, świństwo. A, dobra. No trzy godziny się to musi wietrzyć, tak piszę na tym. Fajny wiaterek jest, jest przewiew, czuć, że to ciągnie tam. No, jeszcze maska z kopalni. Pamiątka, jak pracowałem. <laughs> No, troszkę wody nalało przez noc. A dziękuję za oglądanie moich filmików. Subskrybujcie tam, lajkujcie, łapki w górę. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Dobry lot.